Hej, tu ja. Chciałam dzisiaj nagrać moje rzeczy z One Direction, więc nie owijając w bawełnę, zacznę od gazetek i książek. Więc tak. Oczywiście mam gazetkę z Bravo, którą zaczęłam czytać i z niewiadomego powodu nie skończyłam. Właśnie muszę skończyć. Mam oczywiście Kocham Cię Harry z quizami, które są świetne i niektóre opowiastki z niej po prostu kocham. Kolejna książka z Harrym, Narodziny Gwiazdy, Od marzeń po One Direction. Świetna książka, polecam każdej Directionerce i tą też polecam, z której z nich dowiedziałam się bardzo ciekawych rzeczy o Harrym. Już nie pamiętam, bo w każdej było wiele szczegółów. Dwie uwielbiam, dwie kocham i po prostu... A właśnie, tą sobie kupiłam w Empiku za 15 zł, bo byłam z koleżanką i powiedziałam, co mi szkodzi. Tą mi kupiła mama w najzwyklejszym kiosku, a te dwie dostałam na urodziny. I koleżanki nie zamalowały cen. Więc pozdrawiam. To jest też od koleżanki książka. Jest strasznie krótka, choć jej nie czytałam, ale jest świetny quiz na końcu, to mi się strasznie podoba. I też na urodziny, i też z ceną. Wszystkie pozdrawiam. I to jest kolejna książka, którą też bodajże dostałam na urodziny. A właśnie, w tej miałam plakat, który włożyłam do pudełka, gdzie mam wszystkie plakaty. Lennon, pewnie z Empiku. I w tej też miałam plakat. No, z tym, a tu z tym. I w ogóle w tej książce, o, to jest plakat z Harrym. Jak możecie się domyślić, jestem wielką fanką Hazusia i w ogóle Larry Forever. W każdej książce są w ogóle zdjęcia. Mam też oczywiście This Is Us, po prostu dostałam od rodziców na gwiazdkę. Wiedziałam, że dostanę, ale i tak się cieszyłam.
Mam świetne kolczyki, które sobie ostatnio kupiłam, ale niestety przez to, że gram w kosza, trener mi kazał je zdjąć i nie nosić, a nosiłam je przez miesiąc non-stop, pomijając, że mega bolały mnie uszy, bo mam taką jakby alergię na kolczyki nie takie prawdziwe, jakbym to mogła nazwać. Kolejny świetny i trafiony prezent od rodziców na gwiazdkę to ta oto torba z One Direction. Jest trochę zmaltretowana, w ogóle jest dziurawa. Chodziłam w niej do szkoły, więc tak, taki oto jest wynik. Za to tą torbę kupiłam sobie w Clarice. Właśnie tamta jest z Allegro, ta jest z Clarice, ta płyta jest z Empiku. To jest Clarice, kupiłam we Francji, choć była taka sama cena, ale miałam duże forsy i nie wiedziałam, co z nią zrobić, więc po prostu kupiłam. Jest Take Me Home. Koleżanki mówią, że Zayn źle, że brzydko wyszedł, ale ja tak nie uważam. Znaczek One D, są One Direction. Ta jest trochę brudna od czerwonej farby. Mam jeszcze kocyk. Piękny. I niestety mam jeszcze pościel i ręcznik i one są w praniu i ogólnie to pościel i ręcznik wygląda mniej więcej tak. Strasznie wygląda. Wiem, no ale się cieszę, że w ogóle mam. Niedługo jadę do sklepu z mamą, żeby kupić takie małe takie gazetki z One D, gdzie są te różne naklejki w ogóle i strasznie się cieszę i mam nadzieję, że mi mama kupi w ogóle w realu i strasznie się cieszę, a jeszcze mam tą bransoletkę, na której kiedyś widziałam czerwony napis One Direction. Kuzynka znalazła i mi dała, ale się zmazał. Niestety.
I to wszystkie moje rzeczy z 1D, które na razie mam. Chcę, żeby ta kolekcja mi się powiększyła. Mam haka już na niektóre rzeczy, na... A, zapomniałabym, mam jeszcze koszulki. Na lewą stronę jest. Kurde. O, to jest jedna, drugi rękaw. Kupiłam w jakimś zwykłym, najzwyklejszym sklepie bez nazwy, który jest, że tak powiem, no nie sieciówka po prostu. Mam jeszcze drugą. W ogóle w obydwu muszę zacząć chodzić, bo przestałam. Wydawało mi się, że tamta jest różowa, no ale cóż. Na metce jest jakiś Zentex, cokolwiek to jest. I druga, jak możecie się domyśleć, z H&M-u. Jeszcze chciałam mamę na drugą z H&M-u namówić, ale niestety nie zgodziła się. No, więc to już są na pewno wszystkie. A, mam jeszcze kalendarz, który wisi sobie tam na ścianie, ale nie chcę go zdejmować, bo boję się, że porwę go przy okazji. I znowu mi się przypomniało, że coś mam. Kalendarzyk i do szkoły. No taki spoko. Ja sobie go noszę, bo ogólnie on jest cały po angielsku i to też jest nawet spoko. Na